Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy bitki z karkówki w sosie. Potrzebować będziemy plastry karczku. Należy je rozbić. Takie centymetrowe plastry. Ja tu mam cztery sztuki. Trzy łyżki mąki pszennej, dwadzieścia deko pieczarek, dwa ząbki czosnku, dwa liście laurowe, ziele angielskie i dwie cebule. To cebule i pieczarki rozdrobnię. Pieczarki pokroję na pół. Ja pieczarek nie płuczę, tylko obieram. Pokroję na pół i pokroję w takie plasterki. A cebulę z czosnkiem rozdrobnię. Teraz przygotowuję mięso, cebulę i czosnek. Mięso już mam przygotowane, rozbite. I teraz doprawiamy mąkę solą, pieprzem i papryką. Możemy dodać ulubionych ziół, możemy również dodać kminku, jeżeli lubimy. I teraz mięso obtaczamy w mące i będziemy obsmażać na patelni. Z jednej i z drugiej strony obtaczamy. Tak. Zrobię to partiami, aby mięso mi się nie dusiło i no obsmażyło. Mięso już mam obsmażone, zdejmuję na talerz i na tłuszczu, tam była łyżka tłuszczu, taka duża łyżka tłuszczu, podsmażam cebulę z czosnkiem. Wystarczy tak tą cebulkę zeszklić. Cebula już jest zeszklona. Dodaję mięso Dodaję pieczarki. Doprawiam solą, pieprzem. Jeszcze papryką. No to będzie powstały sos. I podlewam wodą, aby mięso było przykryte. Przykrywam. Godzinę czasu bitki z karkówki będą duszone pod przykryciem. I tak oto bitki z karkówki mamy gotowe. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Jeżeli lubimy dużo sosu, dodajemy pół szklanki wody z łyżką mąki i dolewamy do bitek i zagotowujemy. Wtedy mamy dużą ilość sosu. Ja lubię w takim naturalnym sosie. Bitki z karkówki w sosie.